Cześć, tu Magda. Pokażę Wam najnowsze akcesoria do opieki i pielęgnacji, zarówno nad nowonarodzonym maleństwem, jak i mamą. No cóż, jestem już bardzo zaawansowanej ciąży, szykuję się do szpitala, no i przejrzałam, co tam na tym naszym rynku jest nowego i co mi się przyda podczas opieki nad maleństwem. Zacznę od polskiej firmy, bardzo niepozorne, aczkolwiek ekologiczne opakowanie granatowo, a w środku kilka słów do mamy i właściwie jakiś chyba, kurczę, prezent. Moi drodzy, przyjemnie to się otwiera, a w środku, a w środku jest koszula, która świetnie e, sprawdzi się zarówno e, do porodu, jak i potem do karmienia malucha, dlatego że ma tutaj takie e, odpinane napy i będziemy mogli karmić, e, będziemy mogły karmić w takiej koszuli e, maluszka, ale z tyłu też ma napy przez całą długość koszuli. Myślę, że to się przyda przy różnych takich um, zabiegach pielęgnacyjnych w szpitalu. Podstawowa rzecz, oczywiście zanim trafi do torby, którą będę pakowała do szpitala, będzie wyprana w proszku dla maluszków, specjalnym, bezpiecznych dla noworodków, no i oczywiście wyprasowana, tak żeby zlikwidować wszelkie bakterie. Jeżeli chodzi o poduszki do karmienia, to pojawiła się taka bardzo sympatyczna nowość, zobaczcie. Wygląda w ten sposób. Ona jest, to jest świetna poduszka do karmienia, którą zakłada się w taki sposób, widzicie? I karmiąc maluszka, tu się trzyma jego główkę. Pewnie bardziej się sprawdzi przy e, większych e, szkrabach, nie takich nowonarodzonych, chociaż uważam, że przy odpowiednim ułożeniu też maluszek świetnie się naje, ale jak jest gorąco i tak, żeby nie otulać się dużą poduszką do karmienia, myślę, że naprawdę super sprawa i świetny pomysł. Jeszcze teraz, jak maluszek w brzuchu, to też muszę mieć coś z życia. Tada! Tada! Cebuszka, nasza polska a, firma, której poduszki są wypełnione spe-, specjalnymi takimi mikroperełkami e, i e, bardzo się to chwali. Pakowane e, są, słuchajcie, o tutaj elegancko na suwaczek, a design tych nowych poduszek to sami musicie a, zobaczyć.
Tada! Taka mama może się wygodnie rozsiąść, może się do niej przytulić, może z nią spać, e, układając sobie jej brzuszek i kładąc ją między nogami, a tak naprawdę potem może zostać jako element dekoracyjny łóżka, no bo po prostu ma piękny, piękny design. Też się przyda jako poduszka do karmienia, no i myślę długo, e, z Wami zostanie. Pokrowiec oczywiście można zdjąć, jest na suwak, e, i potem się świetnie, e, upierze w pralce. Oczywiście przed użyciem warto, e, go uprać. Co tutaj jeszcze z takich nowości? Wyobrażacie sobie laktator, e, do którego można podłączyć U S B i będzie działał? To już, słuchajcie, jest kosmos. Mam taki laktator, który oczywiście ma zasilanie do prądu, który <laughs> ma tutaj taki mały zasilacz. Widzieliście kiedyś taki zasilacz do laktatora. Słuchajcie, mama też może mieć coś z życia, a laktator <laughs> może być gadżetem. Naprawdę, e, świetny pomysł. Tu się podłącza go do, e, prądu i można regulować, e, siłę, e, e, po prostu, e, zaciągania tego mleka z piersi, e, mamy. No patent super, albo można oczywiście podłączyć tutaj U S B i też on będzie świetnie, e, działał. Jak wygląda laktator? Dosyć klasycznie, sympatycznie. Przyjemną rzeczą jest to, że jest zakończony takim silikonem, czyli nie mamy kontaktu, e, ciała z takim plastikiem, tylko po prostu jest tutaj taki układający się, e, silikon. Przyjemna rzecz, przyjemna rzecz. A w zestawie jeszcze oprócz instrukcji, no oczywiście możemy zrobić z laktatora butelkę, a tutaj mamy też dodatkowe akcesoria i też takie zamknięcie po prostu, jeżeli od razu maluszka nie będziemy karmili, to karmiły, to możemy, e, zamknąć go w ten sposób. Jeżeli chodzi o kolejne gadżety dla mamy, mamy też, słuchajcie, silikonowy zbiornik na pokarm. To też jest bajer, bo często jest tak, że jak karmimy jedną piersią, to z drugiej kapie mleko. No i żeby go nie zmarnować, otworzę Wam go, to mamy taki dzbanuszek, który przykładamy do drugiej piersi. E, e, nawet podczas karmienia, e, dziecka też można go używać. Zasysamy troszkę jak pompeczkę. E, tu też jest milutki, delikatny silikon. Jest też, o zobaczcie, w ogóle tu ma przystawkę jeszcze taką fajną. Jest jeszcze, słuchajcie, pasek taki, który możemy przełożyć przez siebie, tak żeby podtrzymać tą całą konstrukcję, no bo wiadomo, że przy karmieniu, odciąganiu mleka, e, jest to skomplikowane, a tu możemy wszystko, e, przytrzymać. O, i jeszcze dodatkowa, e, podstawka. Potem zawartość tego, tej butelki wlewamy po prostu do butelki z mlekiem I mamy dodatkowy pokarm, nic się nie zmarnowało. Coś, co warto zabrać do szpitala, takie żelowe wkładki, które zarówno można ogrzać, tak żeby tą laktację przyspieszyć, albo schłodzić, tak jak zaczyna się nawał i tego mleka jest za dużo, one się ładnie dopasowują i, i myślę, że posłużą długo. A ono oczywiście mam jakieś suplementy diety, które pomogą rozkręcić tą laktację, to też warto zabrać do szpitala. No i kilka słów o zestawach wyprawkowych i troszkę o kosmetykach. Zacznę od zestawu Mustelli, tu sobie zrobię miejsce. Dobrze, że ktoś za nas pomyślał. Jest komplet kosmetyków bardzo, bardzo przydatnych dla dziecka, ale także dla mamy. Moi drodzy, tu jest tak. Skóra bardzo wrażliwa, łagodzący żel do mycia. E, tu jest Sandra, jest proszę bardzo, odżywczy żel do mycia, e, Ula pszczoła z cudownym woskiem. No i trzeci zestaw to jest też delikatny żel do mycia. Fajnie w takim boksie, właściwie jako mama pewnie będę się w tym kąpać, tak żeby nowych zapachów nie dostarczać, tak jak i malucha. No i cóż, i w komplecie piękny ręczniczek, który też z pewnością się przyda. To taki zestaw od Mustelli. O, czekajcie, zdejmę. Ale Mustela zrobiła też taki bardzo sprytny zestaw z kosmetyczką. Naprawdę e, bardzo wygodne rzeczy. No i co tutaj mamy? Do kosmetyczki zmieszczą się jeszcze inne rzeczy moje. To jest, moi drodzy, e, taki jeden żel, drugi żel. Pierwszy to jest delikatny żel do mycia, drugi mleczko do ciała, ale są też chusteczki oczyszczające w zestawie i taki krem do przewijania, którym traktujemy te wszystkie delikatne części maluszka, tak żeby było mu wygodnie. W torbie, torba też się świetnie sprawdzi do wózka, więc macie od razu z głowy, ale może być też kosmetyczką pojemna rzecz i wszystko jest bardzo wygodne z dozownikami, gdzie, umówmy się, ręce są trochę zajęte. Przy opiece nad maluszkiem dobrze mieć dozownik, bo łatwo wtedy go utrzymać chociażby przy kąpieli. Kolejna rzecz to jest torba Beaby, która e, oczywiście sprawdzi się do wózka. Ma takie śmieszne na klamerkach możemy powiesić. Jest zupełnie spora. Bajer na smoczek. O, taki bajer na smoczek. Z przodu przewijak.
Wszystko nosimy ze sobą i czyściutko chowamy. Ale w środku oczywiście możemy odczepić, uprać i, i nosić samą torbę, ale jak najbardziej ten przewijak wielokrotnie się przyda, bo przyjemnie jest mieć coś takiego higienicznego tylko dla naszego dziecka. A w środku, ile ja tam mam rzeczy w środku, moi drodzy. Kosmetyków naturalnych jest na rynku teraz naprawdę bardzo, bardzo dużo. Są w różnych formatach, czasami mniejszych, czasami większych. Super, że są w małych saszetkach, można wszystkie te naturalne kosmetyki e, zabrać ze sobą w podróż, ale też zabrać ze sobą e, do szpitala, chociaż w części szpitali kosmetyki dla dzieci są, ale w niektórych może nie być, to my jesteśmy przygotowani. I zestaw nagrodzony nagrodą rodziców dla Bobasa i jego mamy. Bo nie ma tak, że tutaj um, maluszek jest bardzo, bardzo ważny, ale jego mama też jest bardzo ważna i jak najbardziej mogą używać tych samych kosmetyków. E, tu jest i krem pielęgnacyjny, i mleczny olejek do kąpieli, krem do rąk e, z naturalnych składników, bez parabenów, e, bez różnych sztucznych e, składników. Bardzo przyjemnym zapachu, ale jednak na tyle naturalnym, aby tą wrażliwość na zapachy maluszka nie rozkręcać, żeby był wyciszony, zadowolony i zawsze w dobrym humorze. No i na koniec dwa otulacze, które świetnie się sprawdzą jako rożki, ale też bardzo się będą podobały jako po prostu takie otulacze do fotelika samochodowego, bo fotelik jest jedną z najważniejszych rzeczy, jaką trzeba mieć przygotowaną jeszcze przed porodem i maluszka w tym foteliku samochodowym zabrać, chyba że macie komfort i przyjedziecie, czy tata przyjdzie z wózkiem i będzie można spacerkiem wrócić do domu, ale to pewnie niewiele osób ma takie szczęście. Słuchajcie, lajet ręcznie malowaną przez, malowany przez artystkę rożek, muszę go rozłożyć, bo jest tak piękny. Jest w różnym kolorze, szarym, żółtym z zewnątrz albo um, zielonym, a w środku ręcznie malowany przepiękny las, całość w kształcie listka klonowego. To jest otulacz, więc maleństwo tutaj będziemy mogli otulić, obwiązać sznureczkiem i jak najbardziej tulić blisko serca. Bardzo piękna, artystyczna rzecz. No i Pink No More, jak widzicie, niewiele tego różowego. Też sprytna, pięknie uszyta rzecz.
A, co tam ten nasz piękny umor zrobił? To też jak najbardziej jest, jak widzicie, rożek, ślicznie wykończony, w serduszka tutaj takie aplikacje, delikatny wzór, ściągany kapturek, ale co w środku? No, w środku jest to też coś, co się świetnie sprawdzi w foteliku samochodowym, bo jest miejsce na to, żeby pasy przełożyć, tutaj w środku przełożyć, wsadzić maluszka do fotelika i oczywiście on sobie może leżeć, możemy go zapakować szczelnie, jak będziemy wkładać go do fotelika i przenieść go do samochodu, a w samochodzie możemy go bardziej tutaj luźno potraktować, jeżeli jest gorąco, po prostu można go odkryć lub delikatnie przykryć w zależności od temperatury. No cóż, pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że te nowości Wam się spodobały. Napiszcie, co Wam się spodobało, bardzo, bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Pozdrawiam, cześć!